Cześć wszystkim, nazywam się Grzesiek Zawierucha i pewnie niektórzy z Was kojarzą mnie z programu MasterChef. Dziś pokażę Wam ultra szybki przepis na pewien klasyk, który wszyscy znają. Byliście we Włoszech? Byliście. Makaron jedliście? Jedliście. Cacio e pepe znamy? Znamy. To teraz przygotujemy ten arcyprosty makaron w iście michelinowym wydaniu. Zapraszam, zaczynamy. Najważniejszy główny składnik to makaron, bo to jest baza tego dania. Moi drodzy, wybieramy makaron, który jest z mąki durum, a ten makaron wyróżnia to, że w jego składzie są prawdziwe jaja. A to kucharza naprawdę cieszy. Na nasze danie potrzebujemy około połowy tej porcji. Ile posolić wodę na makaron? Otóż woda powinna być tak słona jak woda w Morzu Śródziemnym. Naukowcy to wyliczyli i to wychodzi około siedem osiem gram na litr wody. Mam dwa litry, mam szesnaście gram, cyl. Woda się gotuje. Połowa, jeszcze trzy. Makaronik. I teraz patrzcie, wrzucamy do wody. Się pięknie rozpadł jak bierki. Niech się gotuje. dziewięć minut. Zapominamy. Kolejna rzecz. Co potrzebujemy? Potrzebujemy rozgrzać tutaj patelnię, ale tylko po to, żeby delikatnie stostować pieprz czarny. Możemy użyć takiego w ziarnach, stosować go lekko, a potem stłuc w moździerzu, ale fajnym rozwiązaniem jest użycie pieprzu, który już jest młotkowany bądź grubo mielony. Mamy pieprz. Po co go tostujemy? Otóż tostujemy go tylko i wyłącznie po to, żeby te olejki eteryczne się uwolniły, żeby on był jeszcze bardziej wyrazisty w swoim smaku i aromacie. Nie potrzebujemy długo, moi drodzy, zobaczcie, dosłownie trzydzieści sekund, patelnia gorąca. Wystarczy, wyłączamy. Żeby to było cacio e pepe, a mamy i pepe już, brakuje nam czego? Brakuje nam cacio. I tutaj mamy, moi drodzy, pecorino romano i zobaczcie teraz, w jak prosty sposób przygotujemy bazę jedwabistą do tego makaronu. Starty ser na tak zwanej microplane, czyli na takiej tarce, która sprawi, że te wióry będą bardzo, bardzo puszyste. Zobaczcie, to są malutkie, delikatne kawałki. Tu się trafił duży, o. Ale my tylko zbieramy te malutkie, delikatne. Moi drodzy, pieprz mamy już tostowany, makaron się tutaj gotuje. Na chwileczkę pozwolę sobie odkryć ten garnek, będzie trochę pary, ale woda tutaj jest nam niezbędna. Ser przesypujemy do naczynia szklanego, może być metalowe, może być plastikowe, miska. Pamiętajcie, musimy ją dopasować do wielkości tego garnka. I będziemy robić klasyczną kąpiel wodną. Dolewamy odrobinę wody z gotowania makaronu i bardzo, bardzo delikatnie ucieramy. Ucieramy do tej pory, aż ser połączy nam się z wodą, z, robi się z tego bardzo, bardzo puszysta i aksamitna masa. Przyda się cierpliwość.
Kąpiel wodna sprawia, że ser delikatnie się rozpuszcza, gorąca woda jeszcze bardziej przyspiesza ten proces, a dzięki systematycznemu ubijaniu, cierpliwemu nadamy tej masie takiego puszystego, fajnego wyglądu. Moi drodzy, gorąca kąpiel sprawia, że ser nam się delikatnie i bardzo, bardzo powoli rozpuszcza. Dodając odrobinę gorącej wody z gotowania się makaronu, sprawiamy, że ta tutaj masa zamieni nam się w puszystą pianę, którą za chwileczkę połączymy z makaronem, ale cierpliwości. Zobaczcie, jaka piękna, puszysta masa zrobiła nam się z połączenia tylko i wyłącznie sera i wody. W tym momencie możemy dosypać pieprz. Nie żałujemy, ponieważ to danie musi być wyraźne. Smak sera i smak pieprzu. Wykładamy makaron do miski. Nie przejmujcie się, troszeczkę wody może oczywiście y, zostać. Ona zaraz wyparuje. Wystarczy wlać odrobinę takiej puszystej masy do... O, moi drodzy, nie mamy żadnych grudek. Połączenie gorącego makaronu sprawił, że ta woda, która była w nadmiarze, ona zaczęła parować, a tutaj ser y, pięknie oblepił nam cały makaron dookoła. Moi drodzy, zobaczcie, ma gorący makaron sprawił, że ta cała woda wyparowała, sos, ser, pieprz delikatnie oblepił ten makaron y, cały dookoła. Jeżeli jesteście miłośnikami szybkich przepisów, prostych przepisów i niezwykle smacznych, to moi drodzy, nic innego. Odwiedzajcie scenę kulinarną i łapcie takie inspiracje.